Rafał Zaorski kontra Trader 21. Czy przed nami prawdziwe krypto biznes Fame MMA? Dużo informacji z Crypto.com, dobre informacje dla sieci testowej Ethereum w sprawie przejścia na Proof of Stake, jeden nowy projekt Walk to Earn oraz dużo informacji z rynku i porozmawiamy dzisiaj sobie też o samym Bitcoinie. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, 9 czerwca, a my oczywiście standardowo lecimy z naszymi tematami. Jeżeli oczywiście na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać subika, warto dać łapkę w górę po to, żeby być na bieżąco z każdym moim materiałem. A jeżeli uznacie, że te wideo jest wartościowe, również podzielcie się łapką w górę. Przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna. Pierwsza, słuchajcie, pobudka w tym tygodniu, a właściwie obiad z kryptoekipą, dlatego że dużo gdzieś tam roboty w biznesach stacjonarnych, natomiast jesteśmy, robimy aktualizacje, także dziękuję wszystkim, którzy czekają na materiały. Oczywiście starałem się w tym tygodniu trochę ponagrywać, wszystko macie na moim kanale. Z ważniejszych rzeczy wczoraj, słuchajcie, rozmowy branżowe, kolejny polski projekt. Tak, wiem, polskie projekty są słabe, ale my je sprawdzamy, my je pokazujemy i oczywiście seria rozmowy branżowej jest po to, żebyś mógł dokonać własnej, indywidualnej oceny projektu oraz oczywiście potem na live'ie zadać pytania. Natomiast zaraz do tego jeszcze wrócimy, do tych polskich projektów, trochę się również do tego odniosę. Natomiast w mojej prywatnej opinii Planetary Partyverse projekt dość dobry. Mam tu na myśli to, że przede wszystkim mają już gotowy produkt, a więc przychodzą do nas z czymś, co już jest. Wiele projektów gdzieś tam, które wywodzą się z nurtu gamingowego, wiele projektów z nurtu Play and Earn dopiero tak naprawdę za jakiś czas da nam swój projekt i dostajemy bardzo często obietnice. Tutaj jednak ten projekt mamy gotowy. Oczywiście zachęcam wszystkich do obejrzenia tych rozmów branżowych. Mamy również, słuchajcie, dla Was konkurs razem z projektem Planetary Party Verse. Konkurs jest na moim Twitterze. Do wygrania 2 NFT i wejście na whitelistę, więc jeżeli Was to zainteresuje, to zapraszamy, zapraszamy serdecznie. Oczywiście więcej informacji na stronie, na Twitterze i na naszych grupach. Dobra, słuchajcie, jest późno, żeby nie przedłużać, lecimy z naszymi tematami. Oczywiście Bitcoin hula sobie od jakiegoś czasu na poziomie, słuchajcie, 29-31 tysięcy i tak naprawdę jak popatrzymy na ostatnie 14 dni, to można było Bitcoina łapać właśnie w okolicach 29, potem szliśmy na 30, 31 tysięcy, potem mieliśmy znowu spadek w okolice 30 i znowu szliśmy na 31 i znowu mieliśmy spadek i mamy taki, słuchajcie, mały roller coaster. Natomiast fakty są takie, że Bitcoin jest dzisiaj 56% poniżej swojego ATH, które, słuchajcie, było 7 miesięcy temu i było na poziomie 69 tysięcy. Jeżeli chodzi o alty, większość altów wykrwawiona, większość altów w dole. Oczywiście w przeliczeniu do ostatniego ATH, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina dzisiaj 30 179, jeżeli chodzi o cenę Ethera 1798. Natomiast niektóre pozycje robią mniejsze lub większe ruchy. No i teraz słuchajcie, zastanawiamy się tak naprawdę, co dalej z rynkiem, zastanawiamy się nad tym okresem wakacyjnym i tak naprawdę zastanawiamy się, co może się wydarzyć. Jeżeli chodzi o moje podejście do Bitcoina, ja nie szukam nigdy szczytów, nie szukam nigdy górek. Podobnie zachowuję się, jeżeli chodzi o altcoiny i ta strategia uśredniania sprzedaży, uśredniania zakupu daje mi w mojej prywatnej opinii bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Natomiast fakty są takie, że coraz więcej miliarderów, coraz więcej również inwestorów instytucjonalnych po prostu Bitcoina posiada. I to jest coś, czego nie mieliśmy wcześniej. Absolutnie ta hossa i ostatnie 2 lata to jest systematyczne uzupełnianie właśnie swojego portfela Bitcoinem przez ważnych i możnych graczy właśnie z całego świata i to na pewno jest dobra informacja. Oczywiście jedni traktują Bitcoina długo, inni krótkoterminowo, inni jako dywersyfikację swojego portfela. Natomiast w mojej prywatnej opinii jest to bardzo dobra informacja i jest to informacja, która utwierdza mnie, że warto gdzieś tam tego Bitcoina mieć. Natomiast zanim jeszcze do Bitcoina, słuchajcie, ostatnio dużo rozmawiamy o tym, w jaki sposób dywersyfikować swój portfel. Dużo bardzo na live poświęciliśmy czasu, gdzie omawialiśmy stablecoiny i rozmawialiśmy, które stablecoiny warto mieć i czy stablecoiny to jest w ogóle bezpieczna przystań. Myślę, że do tego też zrobię kolejny film jako właśnie moje kryptomyśli. Natomiast bardzo cieszą mnie, słuchajcie, te wyniki ankiety, którą zrobiliśmy. Zapytałem Was, jak wygląda dywersyfikacja Waszego portfela fiatowego, a więc nie pytałem Was o kryptowaluty, zapytałem Was, czy macie jakieś inne waluty niż złotówki. No i słuchajcie, co mnie bardzo cieszy, ponad 1000 osób wzięło udział i ponad 74% ma inne waluty. Uważam, że jest to dobra informacja. Ja sam jestem osobą, która portfel dywersyfikuje. Obecnie dywersyfikuję to na dwóch pozycjach, a więc posiadam zarówno euro, jak i dolara amerykańskiego. Natomiast tak jak widać, coraz więcej osób patrzy w kierunku innych walut, a nie tylko i wyłącznie w kierunku złotówki. Natomiast słuchajcie, wracając do Bitcoina, oczywiście w mojej prywatnej opinii Bitcoin jest dobrym aktywem długoterminowym i Bitcoin historycznie potwierdził, że potrafi się obronić. Natomiast musimy patrzeć bardzo szeroko i tak naprawdę zastanawiać się, co się może wydarzyć w obliczu oczywiście kryzysu gospodarczego. Jedni straszą, że to będzie największy w historii kryzys, że zmiecie wszystko, że rozłoży gdzieś tam kredytobiorców. Już dzisiaj poszła informacja, że kredytobiorcy zbierają się po to, żeby gdzieś tam protestować. Natomiast trzeba też sobie odpowiedzieć jawnie i powiedzieć sobie bardzo mocno, że Bitcoin tak naprawdę nie doświadczył jeszcze takiego naprawdę, naprawdę potężnego stres testu. Oczywiście mieliśmy początek pandemii, to wszystko pamiętacie, mieliśmy załamanie wielu rynków i również Bitcoin poleciał bardzo mocno do 3000 dolarów. Natomiast zobaczymy tak naprawdę, jak zachowa się Bitcoin w obliczu kryzysu. Dzisiaj zastanawiamy się, czy Bitcoin może być bezpieczną przystanią, czy Bitcoin to jest dobre aktywo właśnie na kryzys. Jeżeli miałbym być szczery, to w mojej prywatnej opinii, obserwując Bitcoina długoterminowo, uważam, że lepiej Bitcoina jest mieć niż go nie mieć i to jest coś, co powtarzam Wam bardzo często. Natomiast czy Bitcoin pójdzie swoją drogą, czy straci tą korelację z innymi aktywami, na to musimy jeszcze poczekać, żeby sobie właśnie na te pytanie odpowiedzieć. Natomiast słuchajcie, bardzo ważne jest to, że ja Bitcoina uzupełniam. Dla mnie każda kolejna hossa, każdy kolejny cykl, każdy kolejny spadek jest po prostu czasem, żeby mieć tego Bitcoina więcej i zawsze za część zysków, które osiągam na rynku kryptowalut, część odkładam sobie na swój portfel bitcoinowy. Natomiast oczywiście dzisiaj gdzieś tam ten rynek podzielony jest, każdy ma własną strategię, ale zauważyłem jedną bardzo prostą zależność. Dokładnie te same osoby albo podobne osoby, które szukały górki na Bitcoinie, szukały gdzieś tam szczytów Bitcoina, czekały być może na 100 tysięcy dolarów i nie sprzedawały również swoich altcoinów, twierdząc, że pójdziemy gdzieś tam w bardzo mocną hossę, gdzieś zostawiły swój portfel, licząc, że Bitcoin pójdzie na 100 tysięcy, a altcoiny dopiero później po tym dużym ATH na Bitcoinie pójdą po bardzo dobre wyniki. Gdzieś tam te osoby nie zrealizowały zysków i dzisiaj te osoby piszą absolutnie to samo, że one z kolei nie kupują Bitcoina, bo Bitcoin może zlecieć do 20, do 17 czy nawet poniżej właśnie tego ATH z ostatniej hossy, a więc poniżej tych 19 tysięcy dolarów. No i słuchajcie, w mojej prywatnej opinii nie warto szukać szczytów i dołków. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Natomiast tak naprawdę Bitcoin oczywiście, jeżeli pójdziemy bardzo mocno gdzieś tam w spadki, może spaść rzeczywiście w okolice tego ATH, może spaść niżej i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, nie ma na tym rynku wróżbitów i nikt nie ma szklanej kuli. Natomiast ja nie znam lepszej, słuchajcie, strategii niż uzupełnianie Bitcoina poziomami. I teraz oczywiście cały czas kupuję Bitcoina co tydzień za te moje pasywki, dokupuję sobie dlatego, że uważam, że ten poziom w okolicach 30 tysięcy dolarów jest jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o mój portfel, kupowałem Bitcoina taniej w przeszłości, ale również kupowałem Bitcoina drożej, bo i Bitcoina uzupełniałem na poziomie 45-43 tysięcy dolarów, więc gdzieś tam ten mój podział jest zdywersyfikowany. No i teraz oczywiście są osoby, które twierdzą, że teraz nie można w ogóle dotykać rynku, że to nie jest czas na zakupy, że to gdzieś tam trzeba to wszystko przeczekać.
Po części, jeżeli ktoś ma mały portfel i liczy na to, że będą spadki, można z tym się zgodzić. Natomiast jeżeli masz portfel dobry, masz portfel solidny, to moim zdaniem najlepsza strategia jest właśnie kupowania poziomami, ale to jest moja prywatna strategia i to jest gdzieś coś, co działa u mnie i nie jest to, tak jak często mówię, porada inwestycyjna. Natomiast bardzo ważne to jest to, że przez te szukanie dołków, przez te czekanie na nie wiadomo jaki spadek i tak samo przez czekanie na niesamowite ATH, czy to na Bitcoinie, czy to na altcoinach, nie ma wiele osób wyników i o tym trzeba mówić bardzo jasno. Musisz mieć swoje poziomy, musisz mieć swoją strategię i to powinno gdzieś tam dać Ci tą cenę uśrednioną. No i teraz oczywiście, tak jak mówię, Bitcoin nie miał gdzieś tam jakiegoś takiego wielkiego stres testu. Na pewno regulacje, słuchajcie, które gdzieś tam idą zarówno na stablecoinach, jak i na wielu kryptowalutach, będą miały również bezpośredni wpływ na cenę Bitcoina. Trzeba sobie o tym jawnie powiedzieć. Wielki kryzys zazwyczaj charakteryzuje się tym, że ludzie gdzieś tam są wystraszeni, często gdzieś tam nie inwestują, natomiast to jest dobry czas dla inwestorów, którzy mają zbudowany portfel i mają co dywersyfikować i mają w co inwestować. Moja strategia bardzo prosta, kupuję Bitcoina systematycznie, kupuję go w tych cenach, które jest, natomiast nie ruszam main walletu, nie inwestuję gdzieś tam swoich środków z hossy, a inwestuję swoje cotygodniowe pasywki, czy to z Crypto.com, czy to z Celsjusza, czy to z Yield Upa, czy to ze Stepena, za to wszystko kupuję sobie jak najbardziej bitka. Taka jest moja strategia. Wiele osób ostatnio pisało do mnie, że nie warto na tych poziomach kupować, natomiast to jest kwestia indywidualna. Jeżeli ktoś wchodził na szczycie i kupował Bitcoina po 59, 69 tysięcy, no to dlaczego nie ma kupić go teraz, jeżeli jest na spadku, po to, żeby uśrednić cenę? Jeżeli ktoś w ogóle nie kupował Bitcoina i chciałby dzisiaj zacząć swoją przygodę na rynku kryptowalut, w momencie, kiedy Bitcoin jest minus 50 parę procent, być może jest to dobra opcja, dlatego trzeba mieć własną strategię. Natomiast ja jeszcze raz zaznaczam, że wiele osób szuka szczytów i górek i tak jak wiele osób od analizy podawało, kiedy mieliśmy bardzo dobre wyniki na altcoinach, na Bitcoinie, że najprawdopodobniej pójdziemy na 100 tysięcy, rysowało kreski i gdzieś tam być może uzupełniało tego Bitcoina. Tak samo teraz wiele osób, które zajmuje się analizą techniczną, twierdzi, że być może pójdziemy w dół i nie warto kupować, a ja twierdzę, musisz mieć swój plan. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, historycznie Bitcoin do tej pory się obronił. Bitcoin podczas każdego kolejnego cyklu przebijał swoje ATH i patrząc tylko historycznie na Bitcoina możemy stwierdzić, że do tej pory te aktywo jak najbardziej zdało egzamin. Natomiast przed Bitcoinem duży stres test. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, natomiast ja Bitcoina swojego uzupełniam systematycznie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście coś, co staram Wam się przekazać, to jest ten entuzjazm, to jest coś, co jest mega ważne i teraz powiem Wam, że patrząc na to, jakie są zasięgi na YouTubie, patrząc, ile osób przychodzi na live, to jest dużo mniej niż podczas tych szczytów. Stwierdzam, że tak naprawdę musisz mieć swoje zasady. I teraz, jeżeli będziemy bardzo długo w bessie, jeżeli będziemy mieli bardzo długie spadki, jeżeli na rynku będzie nudno, jeżeli będzie dodatkowy FUD wokół gdzieś tam wielu firm, jeżeli SEC będzie brał się za wiele rzeczy, będzie brał się za giełdy, za stablecoiny, to będzie taki czas, dokładnie jak mieliśmy w roku właśnie 18, kiedy bardzo dużo osób odpadło z rynku kryptowalut. Im jest gorszy FUD, im są niższe ceny, im jest mniej entuzjazmu, tym więcej osób z tego rynku odpada. Natomiast ja uważam, że oczywiście ciężko czasami jest ten entuzjazm w sobie gdzieś tam wyzwolić, ale ja uważam, że jeżeli ty poważnie myślisz o zmianach finansowych na świecie, o technologii blockchain, o kryptowalutach, to musisz dać sobie czas i jeszcze raz powtarzam, wiem, że to jest nudne, ale będę o tym mówił, musisz nauczyć się działać na tym rynku długoterminowo. Edukacja, szukanie informacji, szukanie trendu, odbieranie airdropów, które pozwoli Ci zbudować portfel. Moim zdaniem to wszystko jest ważne. I oczywiście dzisiaj nawet pod tym tweetem wiele osób pisało do mnie, że tak naprawdę entuzjazm ma się wtedy, kiedy się zarobiło. Ja się z tym nie zgadzam. Pamiętam, kiedy po przegranej hossie 17-18 straciłem cały portfel i tak naprawdę w momencie, kiedy poznałem Proof of Stake, kiedy zacząłem odbierać airdropy, wtedy obudził się we mnie entuzjazm. Wtedy zacząłem budować swój portfel i wiem, że jest trudno, jeżeli jesteś na minusie, wiem, że jest trudno, jeżeli twoje pozycje są na minusie i rynek nie dał ci tego, co chciałeś, ale najważniejsze, żeby gdzieś tam nauczyć się operować na tym rynku długoterminowo. I jeszcze raz powtarzam, jeżeli masz mały portfel na rynku krypto, to im dłużej jest smutno, im dłużej jest strach, im dłużej jest bessa, tym lepiej, bo jesteś w stanie przygotować się do hossy. Jeżeli hossa przychodzi nagle, mamy szybkie wzrosty, zazwyczaj nie jesteś w stanie zbudować swojego portfela. A więc wiem, że to nie jest popularne, ale powiem krótko. Edukujmy się i cieszmy się bessą. Dobra, rozgadałem się, ale lecimy, słuchajcie, dalej. Oczywiście bardzo ważne to jest to, że tak naprawdę teraz cały czas staramy się pokazywać nowe projekty. Ja cały czas szukam nowych projektów, szukam nowych trendów, natomiast fakty są bardzo proste. Rynek kryptowalut, hossa, bessa gdzieś tam zależą od wielu czynników, natomiast są związane z emocjami i sentymentem. No i teraz słuchajcie, jak mieliśmy hossę, to każdy gówno, każdy shitcoin, każdy memecoin niesamowicie rósł. Ludzie kupowali wszyscy różnego rodzaju NFT-ki i wszystko robiło bardzo dobre wyniki. Niektóre projekty play and earn bez podstaw, bez fundamentów, tylko dlatego wchodziło się na launchpada, bo gdzieś tam bardzo duża społeczność była i było wiadomo, że ten projekt zrobi razy 5 czy razy 10. Natomiast kiedy jest strach, kiedy na rynku jest trochę gorzej, kiedy jest ta przysłowiowa bessa, to nawet jeżeli pokazujemy dobre projekty, to ludzie są wystraszeni. Dzisiaj tak naprawdę doszło do sytuacji po upadku Luny, że każdy projekt, który spadnie poniżej 50-60%, nawet jeżeli ma team, jeżeli ma produkt, to jeżeli noga się powinie, to będzie nazywany Ponzi i piramidą finansową. Tak jak mieliśmy gdzieś tam wielu specjalistów od szczepionek, wielu specjalistów od piłki, teraz mamy wielu specjalistów od tenisa i mamy w Polsce wielu specjalistów od właśnie piramid finansowych. Natomiast chciałbym podkreślić to, że mimo że rynek jest w jakim miejscu jest, to cały czas będziemy pracować. Ostatnio byliśmy na Rich 4 po to, żeby również poznać nowe projekty i chciałem Wam bardzo gdzieś tam wyraźnie zaznaczyć, że Cały czas będą pojawiać się dobre projekty. To nie jest tak, że jeżeli mamy strach na rynku, to nie ma tych dobrych projektów. Natomiast rzeczywiście jest teraz taki czas, że nawet jeżeli pojawia się projekt, który ma niesamowity produkt, ma dobry produkt, no to przez to, w jakim miejscu jesteśmy, ten projekt gdzieś tam nie robi wyniku. Ale my cały czas, słuchajcie, szukamy. No i oczywiście polecam sprawdzić Planetary Partyverse, młody team, Polacy. Wiem, że wiele osób nie lubi polskich projektów, ale popatrzcie tutaj na produkt. Dzisiaj ten projekt ma jedną przewagę. Zanim wychodzi do inwestorów ze sprzedażą NFT-ków, zanim wychodzi do inwestorów z tokenem, to daje gotowy projekt, który jest w App Store. Można go pobrać właśnie w App Store, można potestować, jest również dostępny na Androida. Także moim zdaniem to już jest dużo. Natomiast tutaj kwestia zależy od tego, czy lubisz NFT-ki, czy lubisz metaversy, czy widzisz przyszłość w metaversach, gdzie będzie można imprezować, więc jeżeli tego nie lubisz, to nie jest temat dla Ciebie. Natomiast przestrzegam przed tym, że gdzieś tam wszystko wrzucamy do jednego wora. I pamiętajcie, rozmowy branżowe, live z kryptoekipą to są dwa materiały, gdzie projekty przychodzą do nas po to, żeby się Wam przedstawić, żebyście mogli wyrobić swoje zdanie, ale przede wszystkim apeluję do wszystkich, jeżeli projekt Was zainteresuje, przyjdź na tego live'a, zadaj swoje pytania. Jeżeli uznasz, że jest wartość, super. Jeżeli uznasz, że nie ma wartości, też dobrze. Natomiast ja jestem po pierwszych ocenach projektu, mam już zainstalowaną aplikację, używam i stwierdzam krótko, chłopaki mają gotowy produkt, to wszystko działa, przed nami sprzedaż NFT i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Natomiast już mają więcej zrobione niż wiele, wiele projektów i za to na pewno warto docenić. Natomiast jeżeli nie lubisz polskich projektów i z góry uważasz, że wszystkie są takie same i wszystkie spadną minus 90%, no to być może to nie jest temat dla Ciebie. A jeżeli uważacie, że projekt jest wartościowy, zachęcam do obejrzenia materiału, łapa w górę i mamy dla Was oczywiście konkurs. To, co oczywiście budzi emocje, to starcie, tak to nazwijmy, Rafała Zaorskiego z Traderem 21. Jest to temat, którym żyje cała nie tylko kryptospołeczność, ale taki świat również twitterowych polskich finansów. Tak to nazwijmy. Oczywiście to trwa od jakiegoś czasu. No i teraz słuchajcie, wiele osób pytało mnie o zdanie, gdzieś tam wiele osób pytało, jak ja na to się zapatruję i powiem krótko. Moim zdaniem gdzieś tam powinniśmy patrzeć na wszystko z innej strony. I teraz, jeżeli uważasz, że Rafał Zaorski robi dobrą robotę, korzystaj z tego. Jeżeli uważasz, że Trader21 robi dobrą robotę, korzystaj z tego. Jeżeli uważasz, że Maciej Tomczyk robi dobrą robotę, korzystaj z tego. Jeżeli uważasz, że Jarząbek, Mike Satoshi i wielu innych robią dobrą robotę, korzystaj z tego. A jeżeli coś Ci się nie podoba, jeżeli twierdzisz, że ten za szybko mówi, ten jest za wysoki, ten za niski, ten ma reflinki, ten nie ma reflinków, to po prostu z tego nie korzystasz. Takie jest moje podejście do tych wszystkich osób. Jeżeli jest coś wartościowego, to to sprawdzam, jeżeli nie, to nie.
I gdzieś tam tak patrzę na cały świat. Jednym osobom nie podoba się, że nie wiem, my jako kryptoekipa mamy współpracę, mamy reflinki na przykład do Binance'a, czy do KuCoina, czy do Crypto.com, a inni w zamian za to, że robimy materiały, doceniają naszą pracę i chętnie rejestrują się z naszych linków i każdy może wybrać tutaj swoją drogę. Natomiast obserwuję oczywiście materiały, widziałem zarówno Rafała, jak i Tradera 21. Natomiast co do samego Tradera 21, chętnie też bym z nim porozmawiał, dlatego że to, co mi się nie podobało, to nie podobało mi się jego wystąpienie na InvestCavs i po tym wystąpieniu podszedłem do niego, zaprosiłem go na kanał. Jak zostałem potraktowany, to chyba już wszyscy słyszeliście, więc nie będę tego opowiadał. Natomiast chętnie pogadałbym z Traderem 21 na temat samego Bitcoina, na temat właśnie tego aktywa, gdzie ono jest u niego umiejscowione i dlaczego pokazał to w taki sposób na InvestCavs, a nie inny. A więc bardziej, jeżeli bym miał tutaj któregośkolwiek z tych panów zaprosić, to rozmawiałbym o rynku. Z Rafałem myślę, że też mogła być ciekawa rozmowa na temat rynku, spekulacji, na temat podejścia. Natomiast to, co dzieje się prywatnie, każdy ma inny charakter, jeden jest spokojny, drugi jest nerwowy, jeden zbiera znaczki, drugi chodzi do kina, a trzeciego kręci adrenalina, więc tutaj ja w to gdzieś tam bardzo, bardzo mocno nie wnikam. Natomiast jeszcze raz, w mojej prywatnej opinii warto korzystać z tych materiałów, gdzie widzicie wartość. Podobają Wam się moje poradniki, super, oglądajcie. Podobają Wam się live'y Majka Satoshi, wpadajcie na live'y. Podoba Wam się to, co robi Rafał na swoich live'ach, róbcie, korzystajcie. Podoba Wam się ta wiedza, którą podaje Trader 21 w pigułce, korzystajcie i tyle ode mnie na ten temat. Prosiliście o komentarz, więc po prostu to skomentowałem. Oczywiście dużo dzieje się przy Ethereum. Jesteśmy coraz bliżej Proof of Stake. Ja wiem, że niektórzy mówili, że to już nigdy nie nadejdzie, natomiast oczywiście trwają testy, które przebiegają bardzo dobrze, a więc mamy tutaj kolejną, że tak powiem, fazę oczywiście merge w sieci testowej Ropsten. Jest to właśnie tutaj jeden z tych ostatnich kroków, aby przybliżyć właśnie sieć Ethereum do przejścia na Proof of Stake jeszcze w tym roku. Jeżeli chodzi o mnie, tak jak wiecie, ja Ethera również, słuchajcie, uzupełniam i tak naprawdę co poniedziałek pokazuję Wam ten mój portfel, w jaki sposób on jest zbudowany, jakie mam tam pozycje. Dzisiaj też postaram się wkleić Wam screena, żebyście zobaczyli gdzieś tam, co posiadam. Natomiast bardzo ważne jest to, że musisz mieć odpowiednie podejście do każdej pozycji. Dla mnie dzisiaj Ethereum jest na bardzo podobnym poziomie co Bitcoin. Jest to ten pierwszy, najważniejszy koszyk. I oczywiście przyznawałem się wielokrotnie, że popełniłem wiele błędów podczas tej hossy i rzeczywiście to, że nie sprzedałem fundamentalnych pozycji chociaż 20%, takich jak Bitcoin, takich jak Ether, takich jak Polkadot, takich jak Solana, to być może był błąd. Natomiast u mnie wynikało to też z tego, że ja nie musiałem tego sprzedawać, tak? Więc wyszło tak, a nie inaczej. Natomiast uważam, że Ether cały czas jest dobrą pozycją i tak jak wiecie, dla mnie to jest praktycznie taka sama pozycja na podobnym poziomie co Bitcoin, ale to jest gdzieś tam tylko moje prywatne zdanie. Dobra, lecimy do naszych projektów i lecimy do szukania rzeczy nowych. Walk to earn, move to earn, jakkolwiek tego nie nazwiemy, to się niesamowicie rozwija i razem z kryptoekipą znaleźliśmy nowy, fajny projekt. Projekt nazywa się Walken.
Od razu mówię, nie podoba się, nie interesuj się, ja Wam pokazuję po prostu to, co znajduję. Natomiast oczywiście mają tutaj być dodatkowe elementy, nie tylko gdzieś tam właśnie move to earn, walk to earn, ale również, słuchajcie, ma być grywalizacja. Aplikacja jest do pobrania za darmo i jak ją pobierzecie, dostaniecie takiego pierwszego swojego miśka, szopa, czy tam pingwina, lemura. Tak to, słuchajcie, wygląda. Natomiast bardzo ważne to jest to, że projekt jest darmowy na razie. Można zacząć sobie w tym projekcie za darmo. 122 tysiące obserwujących, a więc całkiem nieźle to wygląda. No i oczywiście, tak jak tu mamy napisane, pierwsza na świecie Walk to Earn Game, a więc również te elementy grywalizacji. Bardzo mi się podoba, że projekt jest na Solanie. Ja Solanę bardzo lubię i omówię Wam ten projekt w oddzielnym filmie, dlatego że tak jak wchodziliśmy w Stepena na początku, tak samo tutaj jest kilka elementów, które mi się bardzo podobają. Także oczywiście będziemy bardzo mocno ten projekt sprawdzać. Dzisiaj tylko taka pierwsza informacja, że jest nowość, a ja lubię nowe trendy i lubię oczywiście gemy zza stodoły w Łomży. Lecimy sobie dalej dla osób, które nie straciły jeszcze wiary w NFT i działają na różnych sieciach. Oczywiście mamy Busy Bears Club, ja sobie jednego wymintowałem, projekt na Kronosie, taki klucz tak naprawdę do całego tego ekosystemu. Informacje oczywiście na temat tego projektu macie na naszej polskiej grupie Kronos Polska. No i oczywiście na Lootpadzie można sobie przymintować, jeżeli macie ochotę, 459 kro. Tak to wygląda. Natomiast oczywiście musicie się zastanowić, czy to jest dobry czas na inwestowanie w NFT-ki i czy Ty masz dzisiaj środki, żeby w te NFT inwestować. Oczywiście Crypto.com, tam cały czas działamy, tam bardzo dużo się dzieje. Przede wszystkim kończy się Supercharger na FitFi, a więc pamiętajcie o tym, że po zakończonym Superchargerze trzeba wejść i zatwierdzić swoją alokację. To jest bardzo ważne i mamy na to jeszcze tutaj 23 godziny i od tego momentu będziecie codziennie przez kolejne właśnie dni dostawać te tokeny. No i rusza kolejny Supercharger, rusza Supercharger na Ethereum, co mnie bardzo cieszy, bo Ethereum lepiej mieć niż nie mieć, tak jak w przypadku Bitcoina. Tutaj, słuchajcie, moje zdanie się nie zmienia. Oczywiście sam Supercharger macie opisany na moim kanale. Dostajemy oczywiście, zatwierdzamy odpowiednią ilość CRO i później oczywiście mamy tutaj naliczenia. To, co, słuchajcie, jest bardzo, bardzo ważne, to to, że w każdej chwili można te CRO sobie zabrać i można tego CRO sobie dołożyć, a więc przez ten cały okres subskrypcji można robić ruchy na swoim portfelu. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Crypto.com. Cały czas działamy. Ostatnio też dawałem takiego tweeta na temat Crypto.com, pokazywałem moje pasywne naliczenia CRO, jeżeli chodzi o giełdę. Jestem bardzo zadowolony, mimo że gdzieś tam rynek jest w dole, mimo że ceny pospadały, ta dniówka jest przyzwoita i ja jestem teraz w momencie, kiedy nie sprzedaję swoich CRO. Dlatego w tym moim pasywnym portfelu, gdzie macie tylko pozycje z pasywek, te CRO się co tydzień uzupełnia, bo co tydzień dodaję sobie tą tygodniówkę i oczywiście czekam na kolejny, kolejny alt sezon. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście zaczęło się w końcu dziać w Chiliz, w sensie, że to nie znaczy, że się nic nie dzieje, bo dzieje się.
Bardzo mocno gdzieś tam pracują nad Scovillem, a więc nad swoją siecią, gdzie również projekty będą mogły się na tej sieci budować, projekty właśnie sportowe, ale oczywiście dużo dzieje się również, jeżeli chodzi o kluby. Ostatnio mieliśmy oczywiście Stany Zjednoczone, to były bardziej partnerstwa, a teraz słuchajcie, mamy już nowe, nowe kluby, które tutaj dochodzą. Oczywiście mamy drużynę z Indonezji, a więc kierunek dość ciekawy, być może dla wielu kibiców piłki nożnej, tak jak ja, kierunek dość egzotyczny, ale ostatnio mało było tych nowych drużyn, więc to mnie, słuchajcie, bardzo cieszy. No i oczywiście mamy Benfica Lizbonę, a więc mamy otwarcie Ligi Portugalskiej. Dwie dobre drużyny. Być może jedna dobra, ok, trochę przesadziłem, natomiast przyjmijmy tak, że coś się w Chiliz i Socios dzieje, nowe kluby dochodzą, natomiast widać, że mocno są skupieni nad swoją siecią, gdzie będzie Chiliz pełnił podobną rolę jak właśnie na blockchainie Binance'a, gdzieś tam BNB, czy właśnie tutaj w Cronosie Crypto.com, a więc jest to dodatkowa użyteczność dla Chiliza i być może warto się pochylić również nad tym projektem, jeżeli do tej pory gdzieś tam tego projektu nie mieliście. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście na Probicie mamy kolejny ekskluzyw, a więc kupowanie kryptowalut za połowę. Teraz bardzo fajny ekskluzyw, bo tutaj z kursem się nie za wiele zmieni, bo mamy stablecoina, mamy USDC, także oczywiście 3 dni do końca. Prosiliście o aktualizację poziomów, o instrukcję do Probita. Zrobię na dniach, jak tylko będę miał trochę więcej czasu. Tak naprawdę od jutra już wracam do 100% pracy dla Was, pracy online, pracy na naszych grupach. Na koniec, dzięki, że jesteś ze mną, dzięki, że mnie oglądasz. Wiem, że jest nas mniej, ale tak to już jest. Trudne czasy wymagają odważnych decyzji i wiem, że wiele osób odpadnie z rynku. Wiem, że jeżeli pójdziemy po bardzo niskie poziomy na Bitcoina, to zostanie z nami 300-400 osób. Wiem, że będzie bardzo mało wyświetleń, a wiem, że kiedy znowu pójdziemy po bardzo dobre wyniki, to będą oglądały mnie, czy na naszych grupach będą dołączały tysiące ludzi. Natomiast dobry inwestor jest na rynku cały czas, ja będę z Wami, będę dzielił się wiedzą, zapraszam na nasze wszystkie grupy. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko, zostańcie z entuzjazmem. Hej ekipa!